Cześć, witajcie.
Where's my happy
Cześć, witajcie na moim kanale.
I followed all the rules.
Dziś to jest pierwszy odcinek na tym kanale, oczywiście kanale.
I drew inside the lines. I never asked for anything that wasn't mine.
Dziś
I waited patiently for my time, but when it finally came, he called her name.
zaczynamy od tego, że oglądamy moje
And now I feel this overwhelming pain.
filmy.
I mean, it's in my veins. I mean, it's in my brain.
Zacznijmy od najpopularniejszego, czyli Kłamałaś.
My thoughts are running in a circle like a toy train. I'm kinda like a perfect picture with a broken frame. I know exactly who to blame.
Więc
I never thought of myself as me.
no to
I always thought that I'd be the
tak. Zostawcie, jak się Wam podobało, no to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i macie jakiś pomysł na odcinek, to piszcie w komentarzu.
where the angels used to be.
W każdym komentarzu przypnę serduszko i może też odpiszę Wam, ale to zależy. Jeśli nie wiecie, chcecie się ze mną skontaktować, to tylko na MSP. Może Wam podam na Instagrama i na Snapa moje nick,
Being nice was my pastime, but I've been hurt for the last time.
nazwę mojego konta i możemy wtedy się bliżej poznać, albo możemy tutaj na MSP się bliżej poznać oczywiście.
And I won't ever let another person take advantage of me. The anger burns my skin, third degree.
Jeśli przyjmuję do znajomych, oczywiście, więc
Now my blood's boiling hotter than a fire machine. There's nobody getting close to me. They're gonna bow to the evil queen. Your nightmare's my dream.
tak, to nie chce się nam włączyć.
Just wait until they fall into my wicked schemes.
Dobrze, no to jeszcze na myśli mam to, żeby troszkę ponagrywać seriali z Gacha Life.
I never thought of myself as me. I always thought that I'd be the queen, and there's no in between. 'Cause if I can't have that, then I will be the leader of the dark and the bad. Now there's a devil on my shoulder where the angels used to be, and he's calling me the queen of me. Calling me the queen of me. Calling me, calling me, the queen of me. Something's pulling me. It's so magnetic. My body is moving, unsure where I'm headed. All of my senses have left me defenseless. The darkness around me is promising vengeance. The price that I'm willing to pay is expensive. There's nothing to lose when you're lonely and friendless. So my only interest is showing this princess that I am the queen and my reign will be endless. I want what I deserve. I wanna rule the world. Sit back and watch them learn. It's finally
Nie wiem, czy Wam się podobało, jeśli tak, to się cieszę, ale wiem, że dużo błędów ortograficznych tu było. No bo ja zazwyczaj filmy na MSP robię wieczorem, bo mam wtedy więcej czasu dla siebie, a tak, no tak po południu mam inne zajęcia. A więc mam nadzieję, że Wam się podobało. To jest jeden z teledysków. Troszkę głupio mi to wyszło, bo nie miałam tła i tak myślałam, myślałam, myślałam i to jest skrócony tekst. Ale wracajmy do tych seriali, bo chcę zrobić seriale z Gacha
Kurwa, na osiemnastkę.
Life i nie tylko, bo też z MSP albo jakieś inne gierki, więc takie bym chciała.
Po, nie wiem, 10 shotach. Ta piosenka jest naprawdę, kurwa, przepotężna i ma potencjał.
No i teraz szukajmy takich popularnych dosyć.
Jestem na dworze sam. Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę i bona w łapie mam, a zgasić go nie mogę.
Tylko że
Odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę i widzę jedną z nas, przy której tracę mowę.
nie wiem które. Dobra, Fałszywa.
I wracam, i wracam, i wracam se na chatę, zaparzę se herbatę, nie kurwa żadne latę.
Odcinek pierwszy. Oczywiście sezon też pierwszy.
I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę panią, co skradła serce.
Więc to ten.
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Dobra, no to teraz czekamy.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Mam nadzieję, że Wam muzyka się podoba. Wzięłam niektóre takie, co ja lubię. I no tego.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Troszkę logów tu widać.
Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, bo po coś przyszła w nocy. Widzi tam coś we mnie, może ten napis z boku, że napierdalamy we dnie, choć wolimy po zmroku.
Dużo piszę skrótami, więc to uprzedzam.
Płyniemy jak rakieta, posypana mocna feta. Wiatr ciągle wieje w żagle, a na horyzoncie kreta. Kapitan tego statku, co prowadzi się jak beta, podbija nowe lądy i podaje baty przekaz. Pod pokładem mamy składy gazowanego nektaru, którym ludzie za Uralem leczyli się bez udaru. 99% tyle, ile mam problemów, każdy znika po butelce, wtedy nikt nie trzyma.
Jeśli macie pomysły na inne odcinki, może jakieś teledyski będę robić, czy coś.
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Tylko będę potrzebować tła, to ze mnie bieda.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Ale tak czy siak.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Tak czy siak. Wy też możecie podsunąć mi pomysły, czy coś.
Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy.
O Boże.
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Dziwię się, że to tyle ma tych oglądalności, jak to jest sama nuda. Wy chyba też tak stwierdzicie.
Jej blade policzki, me dziurawe myśli, jej serce znów płonie, jej serce znów iskrzy, znów widzę jej oczy, wiem, że o mnie myśli. Te ciche ulice zabiły dziś wszystkich. Moja podświadomość mówi mi to właśnie ta, z którą mogę iść przez każdy wyboisty szlak. Chłodny powiew wiatru, niby jakiś głupi znak. Łapie mnie za rękę, ona to mój drogowskaz. Nie liczę już czasu, bo czas liczą głupcy. Z tobą wydam szmal, nie wezmę go do trumny. Z tobą spalę blanta przy ogromnej burzy i wszystko dzisiaj dopnę na ostatni guzik. To królowa ognia, która podpaliła serce. Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej. Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw. Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce. To królowa ognia, która podpaliła serce. Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej. Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw. Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce. To królowa ognia, która podpaliła serce. Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej. Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw. Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce.
Ale ja brzydko wyglądam. Nie mój głos.
Ile błędów w życiu popełniłem, ile razy tego żałowałem. Pierwsza, która rozpaliła serce, pierwsza, w której tak się zakochałem. Nie patrzę na zyski, patrzę na szczerość, się troszczy o bliskich. Królowa życia i królowa śmierci i królowa ognia i królowa zimy.
Tu też widać, że są dużo logów.
Piszę te teksty i składam te rymy. Nabrałem odwagi w miłości, zrobiłem ruch. Gra jest jedna, ale graczy tylko dwóch. Powiedz mi, czy mnie rozumiesz, powiedz, czy czujesz to samo. Tak bardzo chcę z tobą zasypiać, a potem budzić się rano i czuć zniewalający zapach twych pięknych włosów.
No to już jest na koniec.
One płoną, znów płoną jak kwiat lotosu.
Więc teraz kolejny weźmiemy.
To królowa ognia, która podpaliła serce. Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej.
Mam nadzieję, że muzyka odpowiada, bo ja...
Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw. Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce. To królowa ognia, która podpaliła serce.
Te logi na tym MSP.
Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej. Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw.
Dobra.
Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce. To królowa ognia, która podpaliła serce.
To może jeszcze jeden odcinek.
Ona mnie rozgryzła, pokazała mi coś więcej. Życie jest jak gierka, życie bywa pełne przestępstw. Pędzę przez nie z tobą, blant się pali w mojej ręce.
Widzicie, że mam takie <laughs> głupie nazwy tych. O, przyjaciółki też mają dzieci. No to może weźmiemy, to jest odcinek drugi, więc może się coś skojarzy wam.
No to zaczynamy. Dziwnie trochę wyglądam, ale nawet ten styl był nawet fajny. No, potrzebuję do niego wrócić. Nie wiem, ale mi tylko by nie odpowiady były w tym stylu te rajstopy i to, co coś mam, co mam na buzi, takie jakby... Nie wiem, jak to się nazywa, wypadło mi tu z głowy. Boże. Chyba wam się to nie spodoba, ale opowiem wam, co było w pierwszym odcinku, że wszyscy z ich klasy chcieli iść na wagary. Wagary było tak, że jedna się zderzyła szafką i takie to. Chodziło przede wszystkim o wagary w tym pierwszym odcinku, w drugim teraz się dowiecie. Może będziecie chcieli to obejrzeć na MSP, bo nie musimy, niestety już musimy kończyć. Więc do zobaczenia na następnym odcinku. Odcinki będą się pojawiać tak raz w tygodniu, może najdłużej raz w tygodniu, a najkrócej 3-2 dni po nagrywaniu tego albo przyszłych. Ale wam jeszcze to pozwolę obejrzeć. Wiem, to też jest, błędy są ortograficzne, bo to niestety też robiłam tak wieczorem, nocy. Ja wszystkie filmy robię w nocy, wieczorem. No.
No ten film mi się nie udał zdecydowanie. No to koniec. Pa, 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 pa. Może Was zachęciłam troszkę do oglądania moich seriali, ale wiem, że wydawają się nudne. To strasznie nudne, więc kończymy dziś ten odcinek.